Przeciętna kobieta decyduje, czy kiedykolwiek poszłaby z tobą do łóżka. W ciągu pierwszych siedmiu sekund od poznania. Pozwól, żeby to do ciebie dotarło. Zanim jeszcze coś powiesz. Zanim pozna twoje imię, jej mózg już zeskanował twoją postawę, oczy, energię i w większości przypadków decyzja już zapadła. Myślisz, że budujesz atrakcyjność z czasem? Nie. W wielu przypadkach jesteś albo to w grze, albo kto poza nią, zanim gra się w ogóle zacznie. Ale tu większość mężczyzn się myli. Pociąg nie podlega dyskusji. To nie jest logiczne, to psychologiczne. I próba zdobycia kobiecego serca za pomocą logiki jest jak próba nauczenia lwa, żeby nie polował. Dlatego większość mężczyzn ponosi porażkę. Analizują za dużo, dają za dużo, gonią za bardzo i gubią siebie po drodze. Ale mężczyzna stoicki? On rozumie jedno. To, czego nie możesz kontrolować, nie może kontrolować ciebie. Nie zabiega więc o aprobatę. Nie reaguje na gierki. Stoi pewnie w świecie, który próbuje wytrącić go z równowagi. Bo w chwili, gdy przestajesz potrzebować jej uznania, zaczynasz stawać się mężczyzną, którego nie da się zignorować. W tym filmie poznasz pięć największych błędów, jakie mężczyźni popełniają, próbując zrozumieć psychologię kobiet. I dowiesz się, jak zasady stoicyzmu mogą przemienić cię w mężczyznę, który budzi szacunek, przyciąga uwagę i zachowuje spokój ducha. Bez wypowiedzenia ani słowa. Zanim zaczniemy, poświęć chwilę, by zasubskrybować, jeśli jesteś gotów odmienić swoje podejście do relacji dzięki sile stoicyzmu. Każdy film to krok w stronę mistrzostwa nad własnym umysłem i budowania głębszych, bardziej wartościowych relacji. Błąd numer jeden. Niezrozumienie kobiecej potrzeby akceptacji. Większość mężczyzn dorasta, wierząc w to samo kłamstwo. Jeśli będę wystarczająco miły, uprzejmy i zawsze dostępny, ona w końcu mnie polubi. Ale oto prawda. Kobiety nie zakochują się w mężczyznach, którzy szukają potwierdzenia swojej wartości. One ich testują. A jeśli jesteś typem, który ciągle potrzebuje jej uwagi, zapewnień, aprobaty, może się do ciebie uśmiechnie, może nawet z tobą poflirtuje, ale głęboko w środku nie czuje się przy tobie bezpieczna. Dlaczego? Bo nie prowadzisz.
Podążasz. Wyginasz się, żeby być lubianym. Próbujesz zdobyć bliskość, jakby to była rozmowa kwalifikacyjna. Tyle, że kobieca psychologia tak nie działa. Oto, czego cię nie uczą. Kobiety testują granice. Nie dlatego, że są okrutne, ale dlatego, że są zaprogramowane, by szukać siły. I jeśli nie potrafisz trzymać swojej pozycji, jeśli ulegasz presji, zmieniasz zdanie, by dopasować się do niej, albo tolerujesz brak szacunku tylko po to, by cię nie zostawiła. Oblewasz test, bo w jej podświadomości pojawia się pytanie, skoro nie potrafi być stanowczy wobec mnie, to jak poradzi sobie z resztą świata? Pozwól, żeby to pytanie wybrzmiało. A teraz stoicka prawda. Mężczyzna, który potrzebuje zewnętrznej akceptacji, już jest zagubiony. Jest jak liść na wietrze, targany każdą emocją, każdą reakcją, każdą opinią. Ale mężczyzna stoicki nie szuka aprobaty. On sam siebie akceptuje. I to właśnie czyni go magnetycznym. Ustawia granice. Nie po to, by odpychać ludzi, ale by chronić swój spokój. Słucha, ale nie daje się zwieść pochlebstwom. Jest uprzejmy, ale nie słaby. Bo wie, że aby być szanowanym przez innych, najpierw musisz szanować samego siebie. Więc oto zmiana podejścia. Przestań pytać, co mogę zrobić, żeby jej się spodobać? Zacznij pytać, czy żyję w sposób, który mi się podoba? Kiedy odpowiedź brzmi tak, przestajesz gonić za akceptacją i zaczynasz przyciągać podziw. Błąd numer dwa. Błędna interpretacja kobiecej niezależności. Istnieje współczesny mit, który zwodzi większość mężczyzn. Ona jest niezależna, nie potrzebuje mężczyzny. I co wtedy robisz? Wycofujesz się. Stajesz się bierny, unikasz przewodzenia, zaczynasz stąpać ostrożnie, myślisz, ona jest silna, lepiej nie będę zbyt męski, bo ją przestraszę. Ale nic bardziej mylnego, prawda? Nawet najbardziej niezależna kobieta jest biologicznie zaprogramowana, by pragnąć męskiej polaryzacji. To nie opinia, to natura. Bo niezależność nie wyklucza pociągu, wręcz przeciwnie. Często go wzmacnia. Kobieta, która tworzy, prowadzi, walczy o swoje marzenia. Nie chce chłopca, który chowa się w jej cieniu. Chce mężczyzny, który rzuca swój własny cień. Kogoś, kogo może szanować. Nie tylko dobrze się z nim dogadywać. Oto, co mężczyźni często źle rozumieją. Myślą, że dominacja to siła, że bycie liderem oznacza kontrolę. Ale oto stoickie rozróżnienie. Prawdziwa siła jest cicha, stabilna, spokojna.
Mężczyzna stoicki prowadzi nie przez siłę, ale przez jasność, obecność i niezachwiany cel. Nie rywalizuje z jej niezależnością. On ją uzupełnia. Nie musi jej dominować, bo siła nie jest czymś, czego używa. To coś, czym on jest. I gdy ona to wyczuwa, coś pierwotnego się budzi. Głęboki szacunek, ciche zaufanie, iskra kobiecego poddania. Nie z powodu słabości, lecz z rozpoznania. Ten mężczyzna chodzi z ciężarem, więc zapamiętaj. Nie pomniejszaj się, by zmieścić się w jej świecie. Rozszerz swój własny. Tak bardzo, tak stabilnie, tak żywo. By to ona chciała być jego częścią. Nie dlatego, że cię potrzebuje, ale dlatego, że wybiera podążać za mężczyzną, który prowadzi samego siebie. Zanim przejdziemy dalej, mam do ciebie pytanie. Mówiłem już o największych błędach, jakie mężczyźni popełniają, próbując zrozumieć kobiety. Ale teraz chcę usłyszeć twoje zdanie. Czego się nauczyłeś? Z własnego doświadczenia lub z tego filmu, co zupełnie zmieniło twoje spojrzenie na kobiecą psychologię? Zostaw komentarz i podziel się swoją myślą. I żeby było ciekawiej, odpowiedz jednym prostym zdaniem. Stoicki mężczyzna nie goni, on przyciąga. Jestem naprawdę ciekaw, ilu z was już żyje według tego podejścia, a ilu dopiero do niego dąży. Tak czy inaczej, porozmawiajmy o tym w komentarzach. Odpowiem na część z nich, więc zacznijmy tę rozmowę. Błąd numer trzy. Zakładanie, że słowa są równe prawdzie. Jeden z największych błędów, jakie popełniają mężczyźni, to wierzenie we wszystko, co mówi kobieta. Nie jestem gotowa na związek. Jesteś naprawdę dobrym facetem. Po prostu potrzebuję czasu. Jesteś dokładnie tym, kogo szukam, tylko nie teraz. I większość mężczyzn słyszy te słowa, no i czeka. Trzymają się nadziei. Ale oto brutalna prawda. Kobiety nie zawsze mówią w sposób bezpośredni. Mówią przez emocje, kontekst, intuicję, a czasem przez sprzeczność. Nie dlatego, że są manipulacyjne, ale dlatego, że kobieca komunikacja jest inna, jest płynna, relacyjna. I jeśli nie nauczyłeś się widzieć przez tę mgłę, dasz się złapać na słowa. Zamiast patrzeć na to, co naprawdę się liczy, zachowanie, bo nieważne, co mówi, jeśli nie odpisuje, unika spotkań. Jednego dnia jest ciepła, drugiego chłodna.
To jej zachowanie mówi. Głośno, wyraźnie, bez filtra. Jej czyny pokazują prawdę. I właśnie tutaj stoicyzm staje się twoją tarczą. Nie reaguj na iluzję, odpowiadaj tylko na rzeczywistość. Stoicki mężczyzna nie wpada w pułapkę życzeniowego myślenia. Nie dyskutuje z tym, czego nie ma, obserwuje, bez oceny, bez zgorzknienia, z chłodną świadomością. Jeśli jej słowa mówią tak, ale jej zachowanie krzyczy nie, odpowiedź brzmi nie. Więc przestań interpretować, przestań idealizować, zacznij naprawdę zwracać uwagę. Bo podczas gdy inni mężczyźni tracą lata na gonienie sprzecznych sygnałów, stoicki mężczyzna czyta znaki raz i idzie do przodu, nigdy do tyłu, bo wie jedno: rzeczywistość nigdy nie kłamie. Słowa czasem tak. Błąd numer cztery. Potrzeba ciągłego zapewniania. Pozwól, że powiem ci twardą prawdę. Emocjonalnie niepewni mężczyźni zawsze szukają potwierdzenia swojej wartości. I tu pojawia się problem. Kiedy ciągle potrzebujesz zapewnień, tak naprawdę odpychasz ludzi, zwłaszcza kobiety. Nie ma znaczenia, jak atrakcyjny jesteś, ani jak czarujące są twoje słowa. Jeśli nieustannie pragniesz zewnętrznej akceptacji, to ogromny sygnał ostrzegawczy. I to nie chodzi tylko o komplementy czy miłe słowa. Chodzi o głęboką potrzebę, by ktoś cię uspokoił. Powiedział, że jesteś wystarczający, że wszystko z tobą w porządku. Ale prawda jest taka. Niepewność to największy zabójca atrakcyjności. Kobiety nie czują pociągu do mężczyzn, którzy muszą ciągle słyszeć, że są coś warci. Dlaczego? Bo to sygnał braku wewnętrznej siły. Spójrzmy teraz na to z perspektywy stoika. Prawdziwa siła nie pochodzi z polegania na innych, byś poczuł się dobrze sam ze sobą. Pochodzi z emocjonalnej samowystarczalności. Stoik nie potrzebuje ciągłej walidacji. Pozostaje niewzruszony wobec opinii innych, bo rozumie, że prawdziwy spokój pochodzi z wnętrza. Nie szuka pochwał ani aprobaty, bo jego pewność siebie nie zależy od słów czy działań innych ludzi. Pomyśl o tym. Kiedy jesteś cichy, spokojny, ugruntowany w tym, kim jesteś, promieniujesz niezachwianą pewnością siebie. Ta cisza mówi więcej niż jakiekolwiek zapewnienia, które mógłbyś usłyszeć. Stoik nie potrzebuje, by ktoś mu ciągle mówił, że dobrze sobie radzi. On wie głęboko w środku, że wszystko z nim w porządku. To on sam daje sobie potwierdzenie.
Jeśli łapiesz się na tym, że ciągle szukasz potwierdzenia swojej wartości, mam dla ciebie wyzwanie. Zacznij dawać je sobie. Przestań czekać, aż inni sprawią, że poczujesz się godny. A gdy to zrobisz, zauważysz coś niezwykłego. Przestaniesz potrzebować ciągłego zewnętrznego potwierdzenia, a szacunek i pociąg, których szukasz, zaczną przychodzić naturalnie. Błąd numer pięć. Przecenianie swojej roli w jej życiu. To jeden z najczęstszych błędów, jakie popełniają mężczyźni. Przecenianie swojej roli w życiu kobiety. Łatwo wpaść w pułapkę myślenia, że jesteś centrum jej świata. Ale oto prawda, którą musisz zaakceptować. Jesteś tylko jednym rozdziałem w jej historii, nie jej autorem. Wielu mężczyzn zachowuje się tak, jakby byli głównym bohaterem jej życia. Wierzą, że wszystko kręci się wokół nich, że ich obecność jest kluczowa dla jej szczęścia. I tak, często się to zdarza, zwłaszcza gdy pojawiają się emocje. Ale rzeczywistość jest inna. Kobiety mają swoje własne życie, cele, ścieżki. I choć możesz odegrać ważną rolę na jej drodze, to nie ty piszesz tę książkę. Ona jest autorką, a ty jesteś tylko rozdziałem, jednym z wielu. Z psychologicznego punktu widzenia to ogromnie ważne. Mężczyźni, którzy przeceniają swoje znaczenie w życiu kobiety, często skazują się na rozczarowanie, bo kiedy oczekujesz, że będziesz centrum jej świata, prędzej czy później zderzysz się z faktem, że ona ma swoje priorytety, marzenia i ambicje, które nie zawsze kręcą się wokół ciebie. I tu właśnie pojawia się stoicka mądrość. Pojęcie amor fati. Miłość do losu. To idea, że należy przyjmować wszystko, co się wydarza. Nawet jeśli to nie idzie po twojej myśli. Nawet jeśli nie zostaniesz wybrany. Nawet jeśli twoja rola w jej życiu okaże się mniejsza, niż ci się wydawało. Stoik akceptuje bieg życia bez oporu. Rozumie, że ludzie przychodzą i odchodzą, role się zmieniają i że nie wszystko jest pod jego kontrolą. Pokochaj swój los, nawet jeśli nie wygląda tak, jak tego chciałeś. Nawet jeśli ona nie inwestuje w ciebie tyle, ile ty w nią. To klucz do odporności psychicznej. Gdy przestajesz przeceniać swoją rolę w czyimś życiu, zaczynasz naprawdę doceniać chwilę obecną, taką, jaka jest.
Uczysz się odpuszczać potrzebę kontrolowania tego, co i tak nie należy do ciebie. Więc następnym razem, gdy poczujesz, że jesteś centrum jej świata, zrób krok w tył. Zobacz swoje miejsce w jej historii tak, jak jest i bądź za nie wdzięczny. Bądź spokojny z tym, co masz. I zaufaj, że twoja własna droga i tak się rozwinie. Tak, jak powinna. Porozmawiajmy o czymś, co często jest źle rozumiane. O emocjach kobiet. Wiem, co pewnie myślisz. Ona jest taka emocjonalna. Nie rozumiem tego. Ale oto prawda, którą większość mężczyzn pomija. Kobiety są emocjonalne. Tak, to prawda. Ale to nie jest słabość. To część ich natury. I zbyt wielu mężczyzn się frustruje, próbując racjonalizować coś, co jest instynktowne. Emocjonalna natura kobiet nie jest czymś, co trzeba naprawiać. Nie jest czymś, co musisz rozumieć tylko przez pryzmat czystej logiki. To część tego, kim one są. Tak samo jak twoja potrzeba rozumu i jasności jest częścią ciebie. Tu wielu mężczyzn się myli. Myślą, że emocje powinno się kontrolować lub unikać, albo że zrozumienie kobiety to logiczne wyjaśnienie każdego jej uczucia. Ale emocje nie zawsze mają być naprawiane, ani rozumiane w taki sposób, jaki często sobie wyobrażamy. Czasami mają po prostu być odczuwane. A stoik? Stoik nie próbuje kontrolować emocji, on je po prostu obserwuje. Nie pozwala, by go pochłonęły, ani nie oczekuje, że inni zawsze będą zachowywać się racjonalnie według jego standardów. Zamiast tego rozumie, że emocje są naturalną częścią życia i szanuje to. Pozwól, że przypomnę potężną lekcję Epikteta, jednego z największych stoickich filozofów. Nie to, co się nam przydarza, nas niepokoi, lecz nasze myśli o tym, co się przydarza. Innymi słowy, nie powinny ci przeszkadzać emocje, które kobieta wyraża, lecz twoja reakcja na nie. Twoja siła nie pochodzi z próby kontrolowania jej emocji, lecz z kontrolowania własnej reakcji na nie. Gdy jest emocjonalna, czy to radość, smutek, czy nawet złość, nie reaguj impulsywnie, obserwuj, akceptuj. Pozostań ugruntowany. To przekonanie pięknie potwierdza Marek Aureliusz, który przypomina: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zdarzeniami zewnętrznymi. Zrozum to, a znajdziesz siłę.
Jeśli chodzi o kobiecą naturę, to kluczowa lekcja. Nie możesz kontrolować emocji innych, ale możesz kontrolować, jak na nie reagujesz. Gdy kobieta jest zdenerwowana lub emocjonalna, stoicka odpowiedź nie polega na natychmiastowej próbie na naprawy tego, ani na pozwoleniu, by jej emocje wyprowadziły cię z równowagi. Chodzi o zachowanie spokoju, uznanie jej emocji jako części jej natury i pozostanie opanowanym, nieporuszonym w ich obliczu. To jest sedno stoickiej mądrości. Chodzi o akceptację, że życie i ludzie przyniosą emocjonalne fale. Nie możesz powstrzymać fal, ale możesz wybrać, by pozostać stabilnym, gdy burza mija. Zbliżając się do końca tego wideo, zróbmy krok wstecz i zastanówmy się nad wszystkim, co omówiliśmy. Widzisz, większość mężczyzn ponosi porażkę z kobietami. Nie dlatego, że są niewystarczająco dobrzy, ale dlatego, że nie rozumieją kobiecej psychologii. Gubią się we własnych pragnieniach potwierdzenia, aprobaty czy uczucia. Ale co ważniejsze, nie rozumieją samych siebie. Świadomość siebie to prawdziwa siła. Bez niej będziesz popełniać te same błędy w kółko. I tutaj stoicyzm daje przewagę. Uczy, by skupiać się na tym, co możesz kontrolować. Nie możesz kontrolować, jak ona się czuje czy zachowuje, ale możesz kontrolować swoje działania i reakcje. Stoik nie goni za kobietami, nie biegnie za potwierdzeniem czy uczuciem. Zamiast tego przyciąga coś znacznie cenniejszego – spokój. Tworzy porządek w swoim życiu i umyśle, co naturalnie przyciąga kobiecą energię. Gdy mężczyzna jest spokojny, skupiony i niewzruszony przez zewnętrzne czynniki, staje się magnetyczny. Ta energia, wewnętrzna siła, to właśnie przyciąga do jego życia właściwych ludzi, w tym kobiety. Więc do wszystkich mężczyzn zmęczonych gonitwą pamiętajcie, im bardziej skupiasz się na staniu się najlepszą wersją siebie, im lepiej siebie rozumiesz, tym bardziej zobaczysz, że świat, a szczególnie kobiety, zaczynają na ciebie reagować w sposób, jakiego nigdy byś się nie spodziewał. Jeśli chcesz odkryć więcej ukrytych prawd, których większość mężczyzn nigdy nie słyszy, koniecznie zasubskrybuj kanał, bo czeka na ciebie jeszcze wiele mądrości i wskazówek. Stoicka droga to nie tylko filozofia, to życie w prawdziwej sile i zrozumieniu. Do zobaczenia następnym razem. Pozostań ugruntowany, mądry i pamiętaj. Tego, czego nie możesz kontrolować, nie pozwól, by kontrolowało ciebie. A teraz, gdy masz już lepsze zrozumienie stoickiego podejścia do psychologii kobiet, pewnie zastanawiasz się, A co z tymi subtelnymi, sprytnymi psychologicznymi sztuczkami, których większość mężczyzn w ogóle nie zauważa? Masz szczęście. Mam wideo, które dokładnie to omawia. Kliknij w film, który pojawi się teraz na twoim ekranie. Siedem trików psychologicznych kobiet, których faceci nie zauważają. Zaufaj mi, to otworzy ci oczy i da jeszcze więcej wglądu w niewypowiedzianą grę przyciągania. I zanim pójdziesz, jeśli uznałeś to wideo za wartościowe, kliknij przycisk Lubię to. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zostaw swoje przemyślenia w komentarzach. Chętnie usłyszę, co ty myślisz o stoickim podejściu do psychologii kobiet. Do zobaczenia w kolejnym wideo.